Nie ma zainteresowania, jak ten proces ukrócić. Dlaczego rak jest trudny do opanowania? I tutaj chcę Państwu pokazać, że te biologiczne nożyce, które potrzebne są komórkom raka, żeby się poruszać w organizmie, są również niezbędne do tego, żeby zachować zdrowe funkcje w naszym ciele. Jak na przykład do procesu owulacji, uwolnienia komórki jajowej ze ściany jajnika. Potrzebne są te enzymy, no bo trzeba tą ściankę przeciąć. W procesie laktacji pierś kobiety ulega strukturalnym zmianom przygotowującym ją do wydzielania mleka. Procesy wzrostu u małych dzieci kości oczywiście rosną i również te enzymy są używane w procesie, wspierając proces wzrostu kości, czy w procesie infekcji, jak jesteśmy zainfekowani, mamy grypę, czy jest inna infekcja, to białe ciałka krwi muszą dostać się z krwi do miejsca zainfekowanego. Jak się dostają, jak się przedostaną do płuc na przykład. Muszą również przeciąć tą tkankę łączną, utorować sobie drogę, żeby tam zacząć walczyć z bakteriami. Czyli proces niszczenia tkanki łącznej nie zawsze jest zły. W wielu przypadkach jest on dobry. I tutaj chcę pokazać przykład właśnie, jak to działa. I jest taki schematycznie narysowany tutaj jajnik, pod lupą widać komórkę jajową, to jest schematycznie, a tutaj widzicie Państwo, jak to wygląda w rzeczywistości. I co się dzieje, żeby ta komórka jajowa została uwolniona, to muszą działać te enzymy. I tutaj widzicie Państwo spod mikroskopu elektronowego właśnie w środku to kółeczko to jest komórka jajowa, a otaczające ją takie grudki to są granulocyty, które produkują enzymy trawiące tą tkankę naokoło komórki jajowej, żeby ją uwolnić. A co się dzieje, jeżeli trawienie, uwalnianie tych enzymów zachodzi w sposób niekontrolowany? Mnóstwo ich się wydziela i cały czas, bo w normalnym procesie owulacji te enzymy się wydzielają na krótko, później proces ustaje i tkanka się odbudowuje. Potrzebne są na bardzo krótki czas. Jeżeli ta kontrola nad wydzielaniem tych enzymów zostaje zahamowana, to rozwija się rak.
Także widzimy, że brak kontroli nad trawieniem tkanki łącznej prowadzi do nowotworów. Inny przykład właśnie to, co mówiłam w procesie laktacji. Po lewej stronie ta czerwona struktura to jest zamknięty kanał mleczny, a po prawej stronie to jest kanał mleczny otwarty. Widzicie Państwo przestrzenie, przez które przechodzi mleko. W jaki sposób zachodzi zamiana strukturalna z lewej strony na prawą stronę? Przy pomocy właśnie tych samych enzymów, które trawią to otoczenie, trawią tkankę i powodują, że te kanały się otwierają, ale później pierś wraca po paru miesiącach do normalnej struktury. A rak to jest sytuacja, kiedy to trawienie odbywa się w sposób niekontrolowany. Na tych paru przykładach na pewno teraz Państwo rozumiecie, dlaczego niektóre organy są bardziej podatne na rozwój raka. Dlaczego rak piersi czy rak narządów rodnych to są raki, które się najczęściej rozwijają u kobiet, rak prostaty u mężczyzn. Dlatego, że te organy, tak jak piersi, jajniki, macica, prostata czy jądra, to są organy, w których trawienie tkanki łącznej, zdolność do trawienia tkanki łącznej jest potrzebna dla zdrowej funkcji tych organów. I te komórki mają zdolność produkcji dużej ilości tych enzymów na krótki czas. Ale jeżeli ten proces się wymyka spod kontroli, to właśnie sprzyja to rozwojowi raka i również inne organy, dlaczego rak krwi jest częsty, ze względu na to, że również leukocyty mają zdolność do wydzielania dużej ilości tych enzymów, żeby mogły wędrować w tkance. I dlaczego rak kości, szczególnie u dzieci? Ze względu na to, że te kości są w okresie wzrostu i ten proces trawienia tkanki łącznej jest aktywny. I to również wyjaśnia, dlaczego tak trudno jest to kontrolować, dlatego że rak jest jak gdyby tym terrorystą, który skradł normalne narzędzia, które potrzebne są do naszych normalnych funkcji i dla zdrowia i używa ich do swoich celów. Są to I ponieważ niszczenie kolagenu jest niezbędne dla naszego zdrowia, to trudno jest ten proces kontrolować. Także w przypadku zdrowych funkcji, co się dzieje, że enzymy te, które trawią kolagen, trawią tkankę łączną, są wydzielane przez zdrowe komórki. Są wydzielane na bardzo krótki czas, a później one są inaktywowane na tej zasadzie, że nasz organizm jest w stanie produkować wewnętrzne inhibitory i hamować ten proces, a oprócz tego również są inhibitory zewnętrzne, które przychodzą z naszego pożywienia. I takim zewnętrznym inhibitorem jest aminokwas lizyna. Także w przypadku zdrowia zachodzi równowaga między niszczeniem tkanki łącznej a jej odbudową, czy między wysoką produkcją enzymów i ich hamowaniem. Że enzymy te są aktywowane na krótki czas, ale później wszystko wraca do równowagi. Zdrowie to równowaga. Natomiast co jest w przypadku choroby? Ta produkcja tych enzymów i niszczenie tkanki łącznej odbywa się cały czas. Jest za mało wewnętrznych inhibitorów. Tutaj na tym rysunku to są takie te zielone, niebieskie trójkąciki i ten proces możemy przywrócić z powrotem do równowagi przy pomocy zewnętrznych inhibitorów. Takim zewnętrznym inhibitorem, tutaj pokazanym na tym rysunku jako zielony trójkąt, to jest lizyna. Czyli lizyna jest tym aminokwasem, substancją, która pozwala zbalansować niekontrolowany rozpad tkanki łącznej. Jakie są najważniejsze stadia rozwoju raka? To jest pierwszy wzrost guzów nowotworowych i tutaj widzicie Państwo taki schemat wątroby i pokazane są komórki, które właśnie komórki rakowe. I w tym procesie budowy guzów nowotworowych jest potrzebne wydzielanie tych enzymów, które trawią otoczenie i przerywają tą barierę naokoło komórek i pozwalają guzom wzrosnąć, czyli tworzą im więcej przestrzeni naokoło. No i drugi to jest właśnie przemieszczanie raka z jednego organu do drugiego, ten proces metastazy, gdzie te enzymy są potrzebne, żeby komórka raka z wątroby Przedostała się do naczynia krwionośnego. Musi wywiercić dziurę w tym naczyniu, dostać się do krwi i później przepłynąć razem z krwią do innego organu i przy pomocy tych samych enzymów wydostać się z naczynia krwionośnego i osiedlić się w tym przypadku w płucach, gdzie też używa tych enzymów do wzrostu. W związku z tym naszym celem w opełznaniu raka, w kontroli raka jest opanowanie właśnie tego procesu ekspansji. Jeśli chodzi, to co czasami mówimy termin, że chcemy raka zamknąć do więzienia, no bo to tak wygląda, stworzyć tą barierę tym komórkom, żeby one nie były w stanie się przemieszczać i rozrastać. Czyli jednym celem musimy zahamować kontrolę trawienia tej tkanki otaczającej komórki rakowej i tutaj rolę ma aminokwas lizyna, który właśnie wchodzi w te usta tych nożyc i hamuje ich działalność. I drugim celem jest stworzenie silnej bariery tkanki łącznej, że te ściany, te mury otaczające komórki są bardzo mocne i tutaj jest ogromna rola witaminy C. Dlaczego? Dlatego, że witamina C jest substancją, która jest niezbędna zarówno do wytwarzania, produkcji włókien kolagenu, jak również optymalnej struktury tego białka. Także jest, jak wiemy, bez witaminy C kolagen nie może być wyprodukowany i jeżeli nie bierzemy witaminy C, to rozwija się szkorbut. A co jest szkorbut? Po prostu całe nasze ciało się rozpada, dlatego że całe nasze ciało jest zbudowane z kolagenu. Także to jest ten drugi. Także te dwa cele to było zmniejszenie aktywności niszczenia tkanki łącznej i odbudowa, rozbudowa tkanki łącznej. I tutaj pokażę Państwu na przykładzie, jest to przykład jednego z naszych ostatnich doświadczeń w naszym instytucie. Jak na pewno wiecie, witamina C, wszystkie prawie zwierzęta, 99% zwierząt produkuje własną witaminę C w organizmie. Także nie muszą, a mimo wszystko jedzą, trochę dostają witaminy C w diecie. Człowiek, małpy i świnka morska straciły tą zdolność i dlatego musimy zawsze pobierać tą witaminę C w diecie.
W naszym laboratorium wzięliśmy myszy, które normalnie produkują tą witaminę C i przez manipulację genetyczną byliśmy w stanie wyhodować taki gatunek, który nie produkuje witaminy C wewnętrznie. Czyli to jest jak gdyby odtworzyć ten okres, kiedy w rozwoju człowieka, kiedy utracił produkcję witaminy C. I użyliśmy tych myszy do naszych doświadczeń. Jedna grupa myszy została postawiona dostawała dietę bez witaminy C, druga grupa dostawała dietę z witaminą C. I obie te grupy myszy zostały, do obu tych grup wstrzyknęliśmy komórki raka skóry. I jak te takie guzy nowotworowe się rozwinęły, analizowaliśmy strukturę tych guzów. I co ona pokazała? Jak spojrzycie Państwo po lewej stronie, tutaj gdzie są te strzałki, to jest przekrój przez guza i to są to, co widzicie na ciemno, wszystko to są komórki raka. I tutaj po tej lewej stronie widać, że te komórki raka rozsiewają się na zewnątrz tego guza. To były typy nowotworów, które się rozwinęły u myszy, które nie miały witaminy C w diecie. A teraz spójrzmy na prawą stronę i co widać, taką różową otoczkę na górze. Ten wskaźnik to jest taki słaby, że tam pewnie nic nie widać. No i co ja zrobiłam? Mogę o pomoc prosić, co ja mam <laughs> teraz zrobić? Okej, już jestem. A jak usunąć tą? Przepraszam. Okej, zniknęła, już w porządku. Także widzicie Państwo tą różową otoczkę i to jest otoczka kolagenu. To jest właśnie ta bariera, która jest stworzona dzięki podawaniu witaminy C w diecie. A to, co jest ciemne w środku, to są komórki raka. Czyli to jest to, widać w życiu, w żywym organizmie, jak jedyna substancja, witamina C w diecie, pozwala utworzyć tą otoczkę naokoło guza i w ten sposób zapobiec komórkom raka, żeby one się rozprzestrzeniały w organizmie. Znowu mi się coś tam dzieje.
Okej, chyba już teraz w porządku. A tutaj jeszcze nie tylko ta bariera została stworzona, ale jak widzicie Państwo, ten nazwa gulo to są gulo minus minus, to są właśnie te myszy, które nie produkują witaminy C. I ten słupek w środku to są myszy, które nie dostawały witaminy C i one rozwinęły bardzo duże guzy, jak widzicie, z wysokości słupka. Natomiast te po prawej to rozwinęły te guzy dużo, dużo mniejsze, prawie takie same jak normalne myszy. I to, co żeśmy również zaobserwowali, że w tej grupie, która nie brała witaminy C, były dwie myszy, które już rozwinęły metastazy i jedna mysz była w takim złym stanie, że przedwcześnie zmarła. Czyli to proste w gruncie rzeczy doświadczenie pokazuje, jak ważna jest witamina C, jak ważna jest tkanka łączna w kontroli raka. I bazując na tym, widzimy, że jesteśmy w stanie, jeżeli będziemy rozwijać ten kierunek, powielać ten kierunek, kontrolować raka na zasadzie biologicznej regulacji, a nie na zasadzie całkowitej intoksykacji organizmu, która, jak wiemy, nie prowadzi do niczego. I tutaj chcę przedstawić Państwu dowody naukowe z naszej pracy, które wskazują, że ten proces można kontrolować i że substancje naturalne są w stanie kontrolować główne mechanizmy rozwoju raka. Jak myśmy to zrobili? Pierw żeśmy prowadzili badania na komórkach, wyizolowanych komórkach raka, żeby zrozumieć mechanizm działania tych substancji naturalnych. Później żeśmy weryfikowali to na żywych organizmach, tak jak tu widzieliście Państwo te myszy. No i później ostatecznym dowodem to jest oczywiście sprawdzenie, czy ta metoda, to podejście działa u ludzi. Czyli określiliśmy, znane są oczywiście od lat, jakie są kluczowe mechanizmy, które robią raka, są odpowiedzialne za to, że rak jest tak niebezpieczną chorobą. Przede wszystkim właśnie inwazja i metastaza numer 1, kiedy komórki przedostają się do krwi i opanowują inne organy. Drugi ważny mechanizm to jest mnożenie się komórek raka, które prowadzi do rozwoju guzów. Trzecim mechanizmem to jest tworzenie nowych naczyń krwionośnych, które infiltrują masę guza. Dlaczego? Dlatego, że te naczynia to jest źródło pożywienia dla komórek rakowych, więc jak się je odetnie, no to komórki te będą mogły umierać, no bo nie będą miały co jeść, tak prosto mówiąc. I czwarta to jest Walka z tym, żeby te komórki z nieśmiertelnych stały się znowu komórkami, które mogą umrzeć drogą naturalną. Ten proces naturalnej śmierci komórki nazywa się apoptozą. I żeśmy badali wpływ mikroelementów na te wszystkie cztery mechanizmy. W naszej pracy, jak żeśmy prowadzili więcej i więcej badań, to zrozumieliśmy, że jedna substancja nie robi cudów i nasze zdrowie nie zależy tylko od jednej substancji, ale od wielu. I w przypadku raka opracowaliśmy grupę różnych, skomponowaliśmy grupę różnych związków, bazując na właśnie celach, które chcemy, fizjologicznych celach, które chcemy osiągnąć. I te związki testowaliśmy jednocześnie. Są to witamina C oczywiście, aminokwasy, lizyna, prolina, arginina, N-acetylocysteina, polifenole, ekstrakt z zielonej herbaty, który się nazywa epigallocatechin gallate i ma bardzo dużo innych danych naukowych wskazujących o działaniu przeciwrakowych. Kwercetyna, źródłem kwercetyny jest cebula, również jabłka i minerały selen, miedź i mangan. Nie testowaliśmy ich oddzielnie, w każdym razie nie to, co będę Państwu pokazywać tutaj, tylko razem, dlatego że to, co żeśmy rozwinęli i znaleźliśmy w naszej pracy, że źródłem, sposobem na to, żeby skutecznie poprawić zdrowie w różnych aspektach zdrowia, to jest synergia mikroelementów, to jest znalezienie odpowiednich zespołów mikroelementów, które działają razem i tak jak ludzie w zespołach w pracy, ich wyniki są lepsze niż indywidualnych członków tego zespołu. I to samo się dzieje w naszym organizmie. Zespoły mikroelementów pracują ze sobą razem i ich efekt jest dużo większy niż poszczególnych składników i nie potrzebujemy ich tak dużo. Nie potrzebujemy 16 gramów witaminy C po to, żeby osiągnąć odpowiedni skutek, ale możemy potrzebować jej gram, 2 gramy albo 500 miligramów, w zależności od tego, co chcemy osiągnąć. Czyli ta naturalna synergia to jest coś, co myśmy jesteśmy pionierami tego podejścia i widzimy, że coraz bardziej to podejście jest stosowane. To jest tak jak imitacja natury, no bo przecież w naturze też substancje działają razem.
Także krótko chcę pokazać Państwu, jak ta grupa tych substancji, ta synergia mikroelementów działa na powstrzymanie inwazji komórek raka i metastazy. Czyli te kluczowe enzymy, które pokazywałam jako nożyce, oczywiście mają nazwy i tych enzymów jest dużo. Enzymy, które są głównie aktywne w procesie nowotworowym, to jest urokinaza i metaloproteinazy MMP2 i MMP9. I one są nawet używane w testowaniu agresywności raka, dlatego że testy wskazują, że im wyższa aktywność tych enzymów, tym rak jest bardziej agresywny. Więc sprawdzaliśmy, czy ta mieszanina substancji naturalnych, ta synergia jest w stanie zahamować produkcję, wydzielanie tych enzymów. I tutaj wyniki wykazują, że tak. Po prawej stronie tutaj widzicie Państwo, że jeżeli zwiększamy ilość mikroelementów, to aktywność urokinazy spada i również po lewej stronie MMP2, te niebieskie słupki, MMP9, również ich komórki rakowe przestają je wydzielać, jeżeli w otoczeniu tych komórek znajduje się większe stężenie tych mikroelementów. Testowaliśmy wpływ skuteczność tej mieszaniny substancji na ponad 40 rodzajach ludzkich komórek raka. To było wszystko, co byliśmy w stanie dostać z banku komórek. I okazało się, że wszystkie komórki raka, bez względu na to, z jakiego źródła pochodzą, są wrażliwe właśnie na działanie tych substancji naturalnych. Różnią się tylko tym, że niektóre komórki raka, jak na przykład rak piersi czy chłoniak, Hodgkin lymphoma, wydzielanie enzymów zachodzi już, zahamowanie wydzielania enzymów zachodzi już przy bardzo niskim stężeniu tych substancji naturalnych. Natomiast inne raki, jak na przykład rak wątroby, pęcherza moczowego, nerek czy inne, do tego potrzebne są wyższe stężenia mikroelementów, ale wydzielanie tych enzymów, które są odpowiedzialne za inwazję komórek raka, jest zahamowane przez tą grupę substancji naturalnych i inwazja komórek w tkance, to jest to, co żeśmy testowali, również jest zahamowana. Co Dlaczego jest to takie uniwersalne działanie, niespecyficzne tylko dla jednej lub dwóch typów komórek? Dlatego, że wszystkie komórki raka, czy to są komórki raka płuc, czy raka odbytu, czy raka nerek, czy raka piersi, muszą używać enzymów niszczących tkankę łączną, żeby się przemieszczać. I ta grupa substancji naturalnych była skuteczna w zahamowaniu tego procesu. I tu jest doświadczenie wskazujące, że metastazę raka skóry, melanomy do płuc może być zahamowana w sposób naturalny przez stosowanie tych substancji naturalnych. To nie wiem, tam z daleka to pewnie Państwo nie widzicie, ale tam są takie czarne punkciki na płucach, w tkance płucnej, co to są te ogniska metastazy i płuco po prawej stronie jest prawie zupełnie czyste i tutaj nastąpiło aż 86% zahamowanie metastazy raka krwi do płuc. W tym przypadku podawaliśmy te substancje naturalne dożylnie po to, żeby podwyższyć ich stężenie, jak tam widzicie, żeby uzyskać ten efekt. Ale również w diecie było to zahamowane chyba około 70%, tu nie widzę na rysunku. Patrzyliśmy się również, czy te substancje naturalne podawane w diecie tylko mogą zahamować metastazę raka z jednego organu, w tym przypadku śledziona po lewej stronie do wątroby po prawej stronie. Po lewej stronie ten taki duży organ to jest rak, który rozwinął się w śledzionie u myszy, które nie pobierały mikroelementów w diecie i widzicie Państwo, że jest ogromna, opanowana przez raka. Natomiast śledziona u zwierząt, które brały tą mieszaninę substancji naturalnych, jest dużo mniejsza i również metastaza w przypadku zwierzęcia, gdzie nie było mikroelementów w diecie, to przerzuty były bardzo duże i ta wątroba jest powiększona, opanowana przez raka. Natomiast dostarczenie mikroelementów zahamowało ten proces znacznie i również mamy też badania na raka, przy metastazie raka jąder. Czyli no widzicie Państwo, że te substancje naturalne mogą zahamować proces inwazji raka do innych organów. Czy mogą zahamować namnażanie komórek raka, co jest odpowiedzialne za wzrost guzów? Tutaj widzicie Państwo rozwój osteosarkomy Guza osteosarkomy u myszy, która nie brała mikroelementów po lewej stronie i u myszy, która dostawała mikroelementy w diecie. I tutaj widzicie Państwo na paru przykładach, że stosowanie tego zestawu mikroelementów w diecie powodowało zmniejszenie rozwoju guzów raka wątroby od 36%, raka trzustki 64%, raka piersi aż 78%. Jak pamiętacie tam Państwo, że rak piersi był bardzo wrażliwy na działanie mikroelementów i to się potwierdza, bo widzimy, że ten rak, guzy również zostały zahamowane. Następny mechanizm to odżywianie guza rakowego przez tworzenie nowych naczyń krwionośnych, które infiltrują guzy, proces nazywany angiogenezą. I tutaj są te same przykłady tego raka osteosarkomy i widzicie Państwo, że jeżeli mikroelementów brakowało w diecie u tych zwierząt, to ten guz był nie tylko duży, ale ma taką siatkę naczyń krwionośnych, co zostało potwierdzone przez histologię i tutaj są naczynia krwionośne. Natomiast ten guz, który rozwinął się u zwierząt pobierającej mikroelementy, był taki blady, nie tylko mały, ale i blady, dlatego że tych naczyń krwionośnych tam nie było. Czyli to wskazuje na to, że mikroelementy również pomagają w kontroli trzeciego ważnego mechanizmu rozwoju raka, czyli to jest angiogeneza. No i naturalny proces śmierci komórek raka, apoptoza. Śmierć toksyczna komórek nie jest pożądana ze względu na to, że powoduje, jest to takie gwałtowne zakończenie życia i powoduje ona inicjację procesów zapalnych i nie jest to proces pożądany. Natomiast apoptoza jest procesem, którym nasz rządzi.